Partnerem merytorycznym programu są łódzkie salony Sun and Beauty Factory z ulicy Piłsudskiego i Legionów. Zdrowie i uroda. Magazyn o zdrowiu i urodzie. Dla tych, którzy cenią sobie i zdrowie, i urodę.
Magazyn Zdrowie i Uroda. Od kilku dni mówimy o świetle i o światłoterapii. Agnieszka Miszczak, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sound and Beauty, jest Państwa i moim gościem. Pani Agnieszko, nazwisko to takie celebryckie, Miszczak. A o celebrytach dzisiaj jeszcze będziemy mówić, o ludziach, którzy pracują przed kamerą. Ja przypomnę, że w ostatnich naszych spotkaniach z panią Mariką mówiliśmy o urządzeniach do światłoterapii, które bazują na świetle LED. To światło LED ma trzy swoje kolory: czerwony, niebieski i żółty. Dobrze zapamiętałem?
Dobrze, tak.
Ale ja wyczytałem, że jest coś takiego jak światło różowe, ale to chyba nie w lampach LED.
Bardzo dobrze pan wyczytał. Rzeczywiście tych świateł jest więcej, natomiast my tutaj chcemy jeszcze podkreślić kolejne światło, jak światło różowe, które wspomaga i odbudowuje nasz kolagen. Jest to bardzo ważna rzecz dla naszego organizmu, ponieważ zapobiega to niskiej odporności, ale też chciałabym tutaj podkreślić, że kolagen to taki kluczowy składnik tkanki łącznej, ważny dla naszego zdrowia. Zapobiega on przede wszystkim starzeniu się skóry i bardzo dużo stymuluje produkcję elastyny. I wtedy, kiedy brakuje nam tego kolagenu, to zaczynamy widzieć już u siebie takie opadające policzki, zmarszczki i to już jest...
Starzejemy się.
Starzejemy się, ale to już jest pierwszy objaw starzenia się skóry i braku produkcji kolagenu. Żeby poprawić ten efekt dla naszej cery, to dzięki temu my takie urządzenia posiadamy. One znajdują się w naszej leżance i poprawia się wtedy elastyczność skóry, staje się ona bardziej napięta, bardziej sprężysta. Możemy też zauważyć starzenie się przy opadających powiekach. I to też już jest taki kolejny sygnał wysyłany przez nasz organizm.
I to dosyć poważne, bo żadne kremy tego nie naprawią. Czasem po prostu trzeba wyciąć i podkleić, w cudzysłowie.
No tak, ale chcemy <laughs> jakby tutaj przez nasze urządzenia zapewnić takich nieinwazyjnych zabiegów i opóźnić ten efekt i poprawić stan elastyczności naszej skóry.
I opóźnić ten efekt.
Jak już tutaj pan redaktor dobrze powiedział, rzeczywiście jego produkcja spada z wiekiem, co może prowadzić się do innych problemów. W nowoczesnych salonach, także w Łodzi, są już urządzenia, które pomagają wyprodukować ten kolagen.
Pomagają wyprodukować ten kolagen?
Tak.
A, to takie trochę Jak krem anti-agingowy jest, zresztą teraz te kolagenowe co są najdroższe. Sam kolagen jest bardzo modny, w związku z tym i te ceny tych produktów kolagenowych są wysokie.
Tak.
Czyli jest też takie urządzenie, które powoduje wyprodukowanie tego kolagenu. Czyli jak ja rozumiem, pani Agnieszko, taka pani, czy czasem pan, mogą i jednego, i drugiego takie kombo zrobić, stosować i taki krem z kolagenem, i też pomóc wytworzyć ten kolagen.
Tak.
I to wszystko przez to różowe światło?
I przez to różowe światło, ale ja jeszcze bym chciała wrócić do takiej rzeczy, gdzie były kiedyś tak zwane kolaria i wtedy właśnie produkowało się przez takie urządzenia dokładnie produkcję tego kolagenu. Bo kolagen, jak już powiedziałam, jest najważniejszy, może jednym z ważnych elementów,
Elementów, które powodują, że się tak szybko nie starzeje skóra.
tak, ale też ważnych dla organizmu. I tutaj już nie mówimy o stronie takiej urodowej, ale też i zdrowotnej, gdzie wspomaga nam koncentrację, pamięć. Te regularne sesje kolagenu są bardzo pomocne w koncentracji i pamięci, a upływające lata powodują, że właśnie włókna kolagenu rozpadają się.
Zdrowie i uroda.
Agnieszka Miszczak, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sun and Beauty. Czy w ogóle korzystanie z takich urządzeń, które są do światłoterapii, mówiliśmy o nich już w kilku naszych ostatnich spotkaniach, że to są urządzenia, które pomagają w naszym samopoczuciu, ale też tak troszeczkę po macoszemu potraktowaliśmy temat wyglądu. One powodują taką ładniejszą cerę, zdrowszą, ciemniejszą. Przecież urodą pracują ludzie, którzy na zewnątrz muszą się pokazać. Politycy, celebryci, VIP-y, ludzie stojący przed kamerami.
Dużo osób korzysta właśnie z takich urządzeń poprzez lepszy wygląd i kiedy muszą stanąć przed kamerami, kiedy są to osoby publiczne, chcą też bardziej, lepiej wyglądać. Myślę, że i kamera wtedy lepiej uchwyci ich urodę, a przede wszystkim czują się też lepiej, zdrowiej.
Pani Agnieszko, będziemy o tym jeszcze nie raz mówić, bo jeżeli już nasi słuchacze z nami są, to wiedzą, że premierowe nasze spotkania z magazynem Zdrowie i Uroda odbywają się na antenie Radia Parada od poniedziałku do piątku o 16:30. W dniu roboczym następnym dajemy powtórki naszych spotkań około 10:30. W takim razie do usłyszenia w kolejnym naszym spotkaniu.
Do usłyszenia słuchaczom.
Agnieszka Miszczak, konsultant światłoterapii z łódzkich salonów Sun and Beauty.
Zdrowie i uroda. Partnerem merytorycznym programu są łódzkie salony Sun and Beauty Factory z ulicy Piłsudskiego i Legionów.